Serdecznie. Metody na odwapnienie szyszynki. Mi się przypomniało parę metod. Może teraz w skrócie Wam podam wszystkie. Tak, nie zapomnę którejś. Na pewno patrzenie w słońce dużo daje. Wschód, zachód słońca. Godzinę po wschodzie i godzinę przed zachodem można patrzeć w słońce. Są do tego strony odpowiednie, że możecie sprawdzić, bo to nie może tak być, że od razu godzinę sobie patrzycie w słońce, bo możecie sobie uszkodzić wzrok. Stopniowo, tak? Zacząć sobie od 10 sekund i coraz więcej. Możecie chyba do pół godziny dojechać, tak? Ale bardzo pomaga na odwapnienie szyszynki. W ogóle patrzenie w słońce jest w Chinach jest uważane, że dużo zdrowia daje. Także polecam. No to przejdziemy do tabletek. Co ja brałem? Haritaki, kochani. Spirulina i jodyna. To wszystko pomaga na odwapnienie szyszynki. Ogólnie zrezygnować z fluoru. Zmienić pastę do zębów. Wodę odpowiednią dobrać do picia, tak? Nie pić kranówy. Jak już musicie się napić kranówy, to nie wiem, ja dodaję na przykład cytryny, która niszczy fluor. Co dalej? Zmienić dietę, tak? Na bardziej zdrową. Warzywa, owoce. Ananas odwapnia szyszynkę. Awokado. Grapefruit. Winogrono czarne odwapnia szyszynkę. Co dalej? Patrzenie w świeczkę, medytacja przy świeczce odwapnia szyszynkę. Ogólnie medytacja odwapnia szyszynkę, tak? Ale w świeczkę patrzenie to tak trochę jakby w słońce. Bardzo ciekawe medytacja. Możecie sobie spróbować. Patrzenie w jeden punkt przez, nie wiem, przez 10 minut bez oderwania oczu. Tylko cały czas skupienie na jednym punkcie. Zobaczycie, jakie to <laughs> miejscami łzy lecą, bo się nie idzie wytrzymać, ale odwapnia szyszynkę, pomaga bardzo. Także to chyba wszystkie te metody, które ja znam, bynajmniej, które mogłem wam się podzielić, mogłem się z wami podzielić. Mam nadzieję, że wam pomogłem w tym filmiku. Do zobaczenia.